Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy w grę Open Ski Jump. W tej grze skaczemy sobie z zawodnikami. Zrobiłem taki puchar świata, gdzie mamy pierwszą skocznię Kussamo H S czterdzieści dwa. Wszyscy zawodnicy jest równo pięćdziesięciu. Tacy zawodnicy są, możecie sobie powolnić i popatrzeć, kto jest. Wyniki oczywiście tutaj są, kalendarz czterdzieści jeden skoczni, jak w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwadzieścia cztery. To wszystko jest to samo. I pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę sobie z dzwonem, żeby żaden kontent was nie omijał z tej gry. I co, zaczynamy. Zaczyna Kasperi Valto. Weźmy, ustawmy wiatr na... No, na pół metra na sekundę. Jedzie Kasperi Valto. Kasperi Valto sobie poradzi. Kussamo. Słabe wyjście z progu, wysoko leci, wysoko, wysoko i dobry skok. Dobry skok Kasperi Valto, sto czterdzieści metrów. Zapomniałem wam kliknąć current result, ale dobra. Teraz Remo Imhof. Remo Imhof, zobaczmy, jak sobie on poradzi. Remo Imhof. Belki nie zmieniam, ale za nisko Remo dociągnął. Ale będzie pierwszy Kasperi Valto. Tate France. Zobaczmy, jak sobie Tate France poradzi. Tate France. Tate France, dobre wyjście z progu, ale nisko leci, będzie ciągnąć na dwie nogi. Na dwie nogi, ale jest przed... Yy, nie pamiętam, kto tam skakał. Ale mniejsza o to. Teraz Andrew Urlaub. Andrew Urlaub. Skupienie. Widać skupienie. Remo przed Remo. Oj, oj, oj. Ależ chyba błąd jakiś przy progu i niestety jedynie z dziewięćdziesiąt trzy i pół metra, bez szans na drugą serię. Francesco Cecon. Francesco Cecon. Zobaczmy, jak on sobie poradzi. Francesco Cecon. Francesco Cecon, dobre wyjście z progu, ładnie, wysoko leci. Bardzo dobrze ciągnie, ale upada. Aj, upada niestety. Upada. Aj, szkoda. Zobaczmy, jak Giovanni Bresadola. Spóźnił totalnie skok, ale będzie ciągnąć, położył się świetnie na narty, piękno! Ale, ale dobry skok! siedem dziesiątych traci tutaj Franca. Mało, mało. Jak sobie poradzi Andrea Kapregger. Kapregger. Zobaczmy. Andrea Kapregger piękno ułożył się. Ładna sylwetka w locie i niestety upada. Kolejny włoski zawodnik upada. sto trzydzieści dwa i pół metra. Chciał chyba ciągnąć, ciągnąć, no i niestety.
Wiatr troszeczkę zmniejszymy, tak do cztery dziesiąte metra, cztery dziesiąte metra na sekundę pod narty, nie mogę się wysłowić. Zobaczmy, jak sobie poradzi następny zawodnik. Nie wiedziałem, kto to, ale leci wysoko, gdzie on wylądował? R T Aigro. sto czterdzieści jeden metrów. Świetny skok. Filip Aschenwald. Filip Aschenwald, zobaczmy, jak on sobie poradzi. Dobrze wyszedł z progu, ładna sylwetka w locie, pięknie. Daleko, poza H S. Jest o jedną dziesiątą za Artim Aigro. Jak zakwalifikują się do drugiej serii, to na pewno Filip Aschenwald wyprzedzi. Jak sobie Kevin Bickner poradzi. Oj, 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 oj. No niestety. Kevin Bickner sto trzydzieści metrów. Chyba nie da awansu. Casey Larson. Casey Larson sto czterdzieści trzy metry wyprzedzić Arti Aigro. Dobrze wyszedł z progu, leci pięknie, leci wysoko, ależ daleko! Poszybował Casey Larson. Ma punkt przewagi nad y, Artim Aigro. To nie jest dużo, to jest niecały metr. I tu może być jeszcze bardzo dużo się dziać. Simon! Oj, spóźnił skok. I to nie wróży nic dobrego. Mhm. No taki, można powiedzieć, poprawny skok, siódme miejsce. Chyba nie będzie awansu. Gregor Deschwanden. Zobaczmy, jedenaste chyba ma miejsce w Pucharze Świata. Zobaczmy, jak tutaj w konkursie leci dobrze. Dobry skok. Dobry skok. Piąte miejsce Gregora Deschwandena. Możliwe, że da to awans. Kilian Peier. Kilian Peier. Co poradzi? Kilian Peier leci pięknie. Gdzie on wylądował? sto czterdzieści jeden metrów. I to daje mu drugie miejsce ex aequo z Artim Aigro. Pero Prevc. Peter Prevc sto czterdzieści cztery metry, żeby wyprzedzić. Casey Larsona nie da rady. sto trzydzieści pięć metrów i dopiero dziesiąte miejsce. Anže Lanišek. Zobaczmy, jak sobie Słoweniec poradzi. Anže Lanišek, dobre wyżej, wy, dobrze wyszedł z progu, leci ładnie. Około sto trzydziestego piątego metra. Te przejmuje miejsce Petera Prevca. Dwie dwudziestki. Teraz Domen Prevc i Domen Prevc może do daleko polecieć. Nie, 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 Domen. Ale słaby to był skok. Dopiero na czternastym miejscu Domen. sto dwadzieścia dwa metry. Trochę mocniejszy wiatr zróbmy. Taki, no, ponad pół metra sekunda.
Zobaczmy, jak sobie Team Z poradzi. Team Z leci pięknie, ale gdzie on wyląduje? Wylądował na H S-ie. Gdzie to jest? Szóste miejsce. A zobaczmy, jak Jacques Mogel sobie radzi. Jacques Mogel, dziewiętnasty numer startowy. Jak sobie poradzi Jacques Mogel? Dobrze leci i no sto trzydzieści pięć metrów było. Trzynaste miejsce, no awansu chyba to nie da. Pierwszy z Polaków, proszę Państwa, Piotr Żyła. Zobaczmy, jak sobie Piotr Żyła poradzi. Oby dobrze, jak najlepiej. Piotr leci ładnie, leci dobrze, leci dobrze, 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 ale niestety to nie da awansu ten skok. sto trzydzieści siedem i pół metra, czternaste miejsce. Chyba nie. Kamil Stoch, proszę Państwa. Zobaczmy, jak sobie Kamil Stoch poradzi. Zdjęcie do tego włączam Q R Rezultat. Mogliście zobaczyć zdjęcie. Zobaczmy, jak Kamil Stoch. Dobre wyjście, ale szlagi! Coś zlagowało Kamila Stocha. No poprawny skok, ale dwunaste miejsce to chyba nie da awansu. Dawid Kubacki. Kombinezon jak w realistycznym. W realistycz-, realistycznych skokach. O, dobrze wyszedł z progu, ze, zbyt pasywnie w pierwszej fazie lotu, ale to nic. Dobry skok. To nic mu nie pomogło, ale poprawny skok. Niestety Polacy chyba nie będą mieli awansu. Maciej Kot. No jeszcze trzech zostało. Jeszcze trzech Polaków, tych słabszych, ale zobaczmy, jak Maciek sobie poradzi. Dobrze wyszedł z progu. Najlepiej będzie z Polaków najwyżej plasowanym. Będzie w top dziesięć. Jest dziesiąty. Ma szansę na awans. Ale musi być skok taki mocny. Na przykład Olek Zniszczoł. Na przykład Olek Zniszczoł może taki skok zrobić. Gdzie on wylądował? Olek Zniszczoł okazuje, że jest najlepszym Polakiem w tym sezonie. sto czterdzieści jeden metrów, piąte miejsce, no i awans. Paweł Wąsek. Paweł Wąsek ostatni z Polaków. Zobaczmy, jak sobie poradzi. Paweł Wąsek dobrze wyszedł z progu, leci ładnie. Leci dobrze, leci pięknie. Dobry skok, trzynaste miejsce. No i chyba nie będzie awansu. Ale mm, dobry skok, Zniszczoł ma awans. Bardzo dobrze, zobaczmy, jak Robert Johansson spóźnił skok. Ale będzie ciągnąć Robert Johansson. Gdzie on wylądował? Na czternastym miejscu, czyli za Wąskiem. Teraz Daniel Andre Tande. Skoczy trzysta czterdzieści pięć metrów, rzucić Casey Larsona. Casey Larson cały czas prowadzi. Zbyt pasywnie w pierwszej fazie lotu. Ter, oj, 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 problemy w locie. Norwega, no i niestety ostatnie miejsce i przepadł gdzieś. No niestety. Teraz Johan Andre Forfang, trzeba się bać.
Bo to może być świetny, daleki, świetny skok! Ależ poleciał! sto czterdzieści pięć metrów, Johan André Forfang! O cztery punkty wyprzedza Keliego Larsona i bardzo dobry skok oddał. Zobaczmy, jak jego kolega Halvor Egner Granerud leci też wysoko. Gdzie on wylądował? Na drugie miejsce. Nie, na siódme, oleż daleko. Ex aequo z Kasperim Valto. Daleko. Jest bardzo wysoka stawka. Teraz Marius Lindvik, zobaczmy, jak sobie on poradzi. Ze sto czterdzieści, żeby awansować. Trzeba skoczyć. A on skacze no sto trzydzieści pięć ledwo, a więc nie ma awansu. dwudzieste pierwsze miejsce i to jest za Polakami. Tylko przed Żyłą. No chyba Maciej Kot już ma awans. Zobaczmy, jak sobie tak Takeuchi poradzi. Taku Takeuchi leci dobrze. No leci dobrze. Ale to też awansu nie da. dwudzieste trzecie miejsce, sto trzydzieści jeden i pół metra. No trzeba daleko skakać, mówię, około sto czterdziestego met-, sto czterdziestego metra, żeby mieć awans. Zobaczmy, jak Junshiro Kobayashi sobie poradzi zbyt pasywnie, ale będzie ciągnąć. No i upada, niestety upadek. sto dwadzieścia osiem metrów z upadkiem i wiatr może troszeczkę podwiększmy, tak do sześciu metrów, sześć dziesiątych metra na sekundę pod narty. Nie zobaczyłem, kto to jest, ale jak sobie poradzi. Chyba Naoki Nakamura. Ale to nie jest dobry skok. To nie jest dobry skok. sto trzydzieści pięć metrów. sto dwadzieścia osiem i pół, przepraszam. No i to nie, to, to, to nie, to nie. Ryoyu Kobayashi. To może być świetny lot. Ryoyu. Dobrze ułożył się na narty. Pięknie. Gdzie on leci? Ależ daleko upada. Ryoyu Kobayashi. Upada na sto trzydziestym ósmym metrze. No i... No nie, jeszcze wiatr musi podwieźć do siedmiu dziesiątych metra w sekundę pod narty. Alex Insam. Alex Insam dobrze leci. Daleko, pięknie. Ależ to był świetny skok. Na dziesiąte miejsce. sto trzydzieści dziewięć i pół metra. Pius Paszke. Zobaczmy, jak sobie Pius Paszke poradzi. Wybił się. Dobre wyjście z progu, leci pięknie, leci wspaniale, dobry skok.
Ma szesnaste miejsce, czyli jest przed Pawłem Wąskiem. I jak liczę, to jeszcze Paweł Wąsek nie ma awansu. Nie ma awansu niestety. Oby miał Paweł Wąsek awans. Zobaczmy, jak sobie poradzi kolejny zawodnik. Stefan Laje. Leci wysoko, ale spadł. Jest osiemnasty, czyli za Pawłem Wąskiem. Tak jest. Karl Geiger. Karl Geiger. Zobaczmy, jak sobie poradzi Karl Geiger. Dobrze leci, ale to jest słaby skok. sto trzydzieści metrów niecałe. sto trzydzieści jeden i pół, trzydzieste miejsce bez awansu. Bez szans na awans nawet. Andreas Wellinger. Zobaczmy, jak Andreas sobie poradzi. Wellinger. No to powinien być awans na pewno, ale gdzie, które miejsce? Andreas Wellinger. sto czterdzieści sześć metrów. Sędziowie od razu reagują. Belka obniżona o jeden stopień. Zobaczmy, jak sobie poradzi. Kolejny zawodnik. Nie widziałem, kto to, ale z obniżonej belki też leci daleko. Nie tak poza H S. Konstantin Schmidt. dwunaste miejsce. Bardzo dobry skok. Obniżają jeszcze belkę na siódmy stopień. Teraz Jonathan, Jonathan Leroy. Jako młody Francuz sobie poradzi. No dobrze leci, pięknie, gdzie on leci? Jonathan Leroy. Trzecie miejsce, sto czterdzieści dwa i pół metra. Bardzo, bardzo dobry skok. Wiatr jeszcze się wzmaga. Już do metry na sekundę. Antti Aalto. Zobaczmy, jak Antti Aalto sobie poradzi. Antti Aalto. Antti Aalto ciągnie, daleko upada. trzydzieste dziewiąte miejsce niestety. Eetu Nousiainen. Jak sobie poradzi Eetu Nousiainen, zobaczmy. Eetu Nousiainen troszeczkę przejechał próg, ale będzie ciągnąć agresywnym lotem. Dobry skok. Awans mu daje. Nie, nie daje mu ten skok awansu. sto trzydzieści trzy metry. Dobra, może zmniejszę troszeczkę wiatr do siedmiu metrów, no właśnie dziesiątek metrów na sekundę. Zobaczmy, jak sobie poradzi Niko Kytösaho w tych warunkach. Niko. Kytösaho, lider Finlandii. Gdzie on wylądował? Poza H S. Czwarte miejsce, sto czterdzieści dwa metry. No i dobry skok, poprawny. Roman Hojdelka. Jedyny Czech w Pucharze Świata, który sobie dobrze radzi nawet. Ale no nie, ten skok to nie da awansu chyba. Albo przepraszam, czy da awans do drugiej serii? Daje awans do drugiej serii. Ilu Polaków zobaczmy. Teraz Władimir Zografski.
Najwyższy, najwyższy z Polaków Olek Zniszczoł dziewiąty. Poradzi Władimir Zografski. Dobrze, daleko, ale upada niestety. I, i teraz Austriacy, Manuel Fettner. Manuel Fettner poradzi. Manuel Fettner leci bardzo słabo. czterdzieste drugie miejsce. Michał Habeck. Zawodników zapisanych do yy, konkursu jest pięćdziesięciu trzech, jak dobrze pamiętam. Yy, no i zobaczmy, Michał Habeck chyba będzie miał awans. No, dwudzieste pierwsze miejsce jest awans. Daniel Huber teraz. Chyba pięćdziesięciu właśnie trzech albo dwóch wystartuje. A Daniel Huber. Piękny skok Daniela Hubera! To jest pierwsze miejsce, sto czterdzieści trzy metry. Świetny skok! Sędziowie od razu reagują. Belka jeszcze nie obniżona. O jeden stopień, na szósty. A zobaczmy, jak Clemens Aigner sobie poradzi. Zbliżenie belki. Oj, zbyt pasywnie w pierwszej fazie lotu i to już jest zwalony skok. Niestety. Chyba, no, czterdzieste ósme miejsce, no jest bez szans. pięćdziesięciu dwóch dokładnie zawodników. Stefan Kraft i kończy będzie Jan Hörl. Zobaczmy, jak sobie Stefan Kraft poradzi. Dobrze wyszedł z progu, leci ładnie. Jak na Stefana Krafta nisko, ale upada. I bardzo słaby skok, niestety. Kończy Jan Hörl. Zobaczmy, jak Jan Hörl sobie poradzi. sto czterdzieści dwa metry, żeby wyprzedzić Daniela Hubera. Leci dobrze. Dobry skok! Szóste miejsce, sto trzydzieści siedem metrów daje. I zobaczmy, yy, kto zaczyna. Dawid Kubacki zaczyna drugą serię, sto trzydzieści pięć metrów. dwudziesty drugi, dwudziesty drugi numer startowy miał trzydzieste miejsce, sto trzydzieści, musi skoczyć siedemdziesiąt metrów, żeby wyprzedzić. Tam jest w pierwszym miejscu, ale Dawid Kubacki myśli o lepszym skoku. No i słabszy skok niż w pierwszej serii oddał, no i niestety. Kamil Stoch, sto trzydzieści sześć metrów w pierwszej serii. Zobaczmy, czy poprawi się w drugiej. Leci ładnie, leci wysoko, leci zbyt pasywnie. Zbyt pasywnie. I niestety, nie, Kamil Stoch wyprzedza Dawida, ale to nie jest dobry skok. Anze Lanišek, sto trzydzieści pięć metrów wyprzedzić Polaka. Czy da radę? Anze Lanišek leci dobrze i wyprzedza Polaka. Wyprzedza. Robert Johansson. Zawodnik Robert Johansson.
Leci dobrze. Leci ładnie. Leci daleko, upada, niestety. Bardzo dużo upadków niestety jest. No i to jest słabo. Niestety, Stefan Laje. Stefan Laje. Dobrze wyszedł z progu, zbyt pasywnie chyba. Ale będzie ciągnąć. Dobry skok, dociągnął do stu trzydziestu siedmiu metrów. Dobry skok. Paweł Wąsek, sto trzydzieści siedem metrów w pierwszej próbie. dwudziesty piąty po pierwszej serii, dwudziesty piąty numer startowy. Czy zostanie dwudziesty piąty? No nie wiemy, chyba tak. Tak jest. sto trzydzieści siedem i pół metra, bardzo dobry skok. Pius Paszke już sto trzydzieści dziewięć musi skoczyć. Zobaczmy, czy sobie poradzi Pius Paszke. Od razu się agresywnie położył na narty i to chyba mu da. Niestety, ostatnie miejsce to mu da. Czy Michał Hayböck sobie poradzi? Bo to są akurat ciężkie warunki, bo niska belka. Tak samo. Zbyt pasywnie, ale chyba tutaj trzeba tak latać, nie. Nie, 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 nie. Za nawet Kubackim i Stochem, oj, oj, oj. Belka zostaje podwyższona o jeden stopień na siódmą. Zobaczmy, jak sobie Simon Ammann poradzi. Simon Ammann. Simon Ammann. Oj, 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 leci, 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 Simon! Niestety. Całe wyjście z progu i jest za Dawidem. Maciej Kot, sto czterdzieści jeden, żeby przejść Pawła Wąska. W pierwszej serii oddał dobry skok, ale może jeszcze być lepiej. Oj, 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 oj. Mogło być lepiej. Ostatnie miejsce, niestety. Spóźniony skok Maćka, no i niestety nic nie można było poradzić. Giovanni Bresadola następnym zawodnikiem. Zobaczmy, jak on sobie poradzi. Ale jeszcze będzie dobry lot. Giovanni Bresadola, gdzie on leci? Będzie na pierwszym miejscu Giovanni Bresadola. Bardzo dobry lot. Tate Franz. Jak sobie Tate Franz poradzi? U zawodnik ze Stanów. No leci poprawnie, ale no skok taki niezbyt dobry. Wiatr wzmaga się. Sędziowie widzą to. Belka od razu jest obniżona. Roman Koudelka, bo wiatr jest troszeczkę już mocniejszy. Na szóstą belkę. Roman Koudelka leci poprawnie, ależ to jest daleki lot. To jest pierwsze miejsce o jedną dziesiątą. Oj. I leci następny zawodnik już. Ależ to jest świetny lot. Gdzie on wyląduje? Gregor Deschwanden nie ląduje. Oj, aj, aj, aj.
Następnym zawodnikiem jest Konstantin Schmidt. Konstantin Schmidt, zobaczymy, co on poradzi. Konstantin Schmidt zbyt pasywny w pierwszej fazie lotu i to jest... No. Skok na miano słabego. Alex Insam. Zobaczymy, jak sobie poradzi Alex Insam z wyższej walki o jedno podwyższej sędziowie, bo wiadomo, to są teraz takie słabe skoki, że nie mogę. Alex Insam. Alex Insam, gdzie on wyląduje? Piękny skok, sto czterdzieści jeden i pół metra. Bardzo, bardzo dobry skok. Teraz Timi Zajc. czterdzieści dwa metry. I skoczyć. Czy skoczy tyle? Jest w stanie tyle skoczyć! I leci dalej. sto czterdzieści dwa metry. Ale już odpalił. Teraz Kasperi Balto. Kasperi Balto też umie daleko polecieć. I może to pokazać w tej próbie. Tak, pokażę to w tej próbie, że umie daleko polecieć. Będzie trzeci. Jest trzeci. Bardzo udany konkurs moim zdaniem yy, Kasperiego Balta. Bardzo udany konkurs. I teraz Halvor Egner, Granerud. Słabe wyjście z progu, będzie ciągnąć ten skok i dociągnął do stu trzydziestu metrów. Rozdziela Polaków. Dawida Kubackiego i Kamila Stocha. Kamil Stoch zaliczył bardzo, bardzo dobre awanse, zaliczył Polacy. Dawid Kubacki ym, o osiem jest, Dawid Kamil Stoch o dziesięć, a teraz najlepszy z Polaków Aleksander Zniszczoł. Oby był dobry skok, leci Olek, dobrze. Dobry skok. Będzie na trzecim miejscu chyba. Nie, na szóstym. Ajajaj. Ajajajajaj. Najlepszy z Polaków okazuje się Paweł Wąsek z ex aequo z yy, Filipem, e, z, przepraszam, yy, Paweł Wąsek z ex aequo z Aleksandrem Zniszczołem, a teraz Filip Aschenwald. No też taki skok niezbyt dobry, będzie za Olkiem. Jest za Olkiem. No. Zobaczmy teraz Artti Aigro. Ósmym z pierwszej serii, czterysta czterdzieści trzy, wyprzedzić Timiego Zajca. Czy mu się to uda? Czy wytrzyma presję? Nie wytrzymał. Przed sto trzydziestym piątym, jedenaste miejsce, niestety. Kilian Peier. Wiatr się już wzmaga. Gdzieś dziewięć dziesiątych metra na sekundę pod narty, prawie metr na sekundę. Zobaczmy, jak sobie poradzi. Kilian Peier.
Zbyt położył się chyba na narty, no i to jest słabiutki skok Kiliana, to jest osiemnaste miejsce dopiero. Słabo, słabo. Teraz Casey Larson, czy wytrzyma presję? Casey Larson. Siódme miejsce pierwszej serii. Casey Larson dobrze leci, pięknie. Wytrzyma, wytrzyma, wytrzymał, nie! Upada! Upada, upada, upada. Jan Herl! Ja mi skliknąłem. <laughs> sto trzydzieści cztery plus z upadkiem. Ja chciałem tylko zobaczyć, yy, jak oni są położeni wszyscy zawodnicy, a tutaj taka niespodzianka. No, niestety. Zobaczmy, jak Niko Kytosaho sobie czwarty po pierwszej serii. Piąty chyba. Niko Kytosaho leci daleko. Dobry skok. Ale na jedenaste miejsce, no to nie takie dobre. Teraz Jonathan Learoyd, czwarte miejsce pierwszej serii, walczy o podium. Czy wytrzyma presję? Jonathan Learoyd. Jonathan Learoyd wytrzyma, wytrzymał presję! Jonathan Learoyd! Ależ odpalił! Teraz Andreas Wellinger jest trzeci. Czy wyprzedzi Jonathan Learoyda? Czy Jonathan Learoyd będzie na podium? Andreas Wellinger dobrze wyszedł z progu, on da radę. On wyprzedzi Jonathana Learoyda. Nie wyprzedza o sześć dziesiątych punktu. Nie dał rady wyprzedzić Jonathana, Jonathana Learoyda, czyli jest na podium Francuz. Jest na podium. Teraz Johann Andre Forfang czy Jonathan Learoyd? Czy Johann Andre Forfang będzie na podium? Czy Andreas Wellinger jednak? Chyba jednak Andreas Wellinger. Tak jest, on nawet nie będzie w top dziesięć. Nie będzie, ale jest top piąte, z piąte miejsce. Ojojoj. A teraz Daniel Huber czy Jonathan Learoyd? Zobaczmy, czy wytrzyma Daniel Huber presję. Pierwszą w pierwszej serii. Zobaczmy. Daniel Huber leci wspaniale. Nie! Nie ląduje! Czyli Jonathan Learoyd wygrywa konkurs. Drugie miejsce Andreas Wellinger. Proszę zobaczyć. Tutaj Jonathan Learoyd, Andreas Wellinger, Timi Zajc, najlepszym z Polaków jest Paweł Wąsek, Jelek zniszczył na dziewiątym miejscu ex aequo. Dawid Kubacki i Kamil Stoch zaczęli świetny awans z ostatnich miejsc są na osiemnastym i szesnastym miejscu, bardzo dobre. Maciej Kot jest ostatni, nie awansował jedynie Piotr Żyła, który był trzydziesty szósty. To co widzowie? Następny konkurs będzie odcinek chyba w środę, a więc widzowie, widzimy się w środę na odcinku z kolejnego yy, kolejnego yy, kolejnej skoczni, czyli ta sama w sumie Kuusamo, kolejnych zawodów. I co widzowie, na razie, cześć.